To trzeba, żeby politycy czołowi też sobie uzmysłowili.
Szeroki front gaśnicowy zwycięży.
Zwycięży, proszę Państwa, jeszcze z jednego, jeszcze z jednego powodu, proszę Państwa, klucz, który dokręcał śrubę, śrubę Hołowni marszałkowi.
Tego mi brakowało do kompletu w mojej torbie. Była tam już gaśnica, sekator, przecinak, była saperka, brakowało mi klucza francuskiego.
Internety, szanowni Państwo, okrzyknęły, że W O K dokręcił śrubę Hołowni i dzisiaj chłop musi szukać roboty za granicą.
No właśnie.
Przez dwadzieścia kilka lat, przez trzydzieści, przez czterdzieści, to my jako zwykli obywatele szukaliśmy roboty na szparagach w Niemczech też.
Działa, działa.
Proszę Państwa, wyrzuciliśmy i to politycy, no nie ja z panem posłem Braunem, tylko politycy, w tym pan Tusk, miliony zdolnych, wykształconych ludzi. Proszę Państwa, żeby tam budować gospodarkę, a nie w Polsce, a dzisiaj chcą nam tutaj przywozić inżynierów z Afryki. Szanowni Państwo, trzeba, ja będę przypominał o tym, bo to jest ubytek w naszej tkance narodowej przyzwoitych ludzi, proszę Państwa. I teraz, proszę Państwa, jeżeli się udało z Hołownią, no to, proszę Państwa, nie mam takiego poczucia, a chodził, proszę Państwa, druga osoba w państwie, tylko na pytania, co on robi, co on potrafi, to on mówi, że nic nie może. Ja słucham teraz pana premiera Tuska, Tuska, on mówi, co prawda, że nic nie może, ale na jedną trzecią będzie. No może jedną trzecią pensji będzie pobierał tym największym rządem w kraju, proszę Państwa, i odda to na że dzieci chore, bo mój klucz za pięćdziesiąt tysięcy przedsiębiorca wylicytował, bo to już jest następny. Dla chorego dziecka z chorób rzadkich, proszę Państwa, żeby zbiórki robić Krzysztof Stanowski w swoich mediach, inni y, też angażują się, Miłosz Kłeczek, proszę Państwa, z Republiki, zbieramy pieniądze dla chorych dzieci, to może oddadzą jedną, y, dwie trzecie, proszę Państwa, z pensji, jak oni na jedną trzecią robią, bo jak miliony Polaków pracują, no to nie mam takiego poczucia, że pracują na jedną trzecią, a już nie mówiąc o urzędnikach, proszę Państwa, co tam się wyczynia. Więc proszę Państwa, my mamy pomysł, mamy ludzi przyzwoitych, ideowych, mamy też, proszę Państwa, tożsamość, tożsamość ojców założycieli naszego narodu. I jak ja dzisiaj słyszę, słyszę o tym parciu do wojny, szanowni Państwo, to ja to powiedziałem w debacie dwunastego maja, że jak ktoś chce wygrać wojnę, to lepiej, żeby jej nie zaczynał. A ja słyszę, że tutaj mamy wysyłać naszych ludzi na wojnę, to mi się tak trochę słabo robi, bo nie wiem, yy, za czyją wojnę i dlaczego Polacy mają ginąć. To proszę Państwa, patrząc właśnie przez pryzmat dzisiaj stu lat i Ignacego Paderewskiego, to ja daję przykład. Czy to wojna zwyciężyła, czy Paderewski, bo znał prezydenta Wilsona? I czy to prezydent Wilson załatwił swoją charyzmą i autorytetem Stanów Zjednoczonych Ameryki, żeby Polska wróciła na mapę Europy? Więc proszę Państwa, te czołgi to średnio się z, sprawdzają, jeżeli chodzi o konflikty i rozwiązywanie, bo na końcu to się decyduje w gabinetach politycznych. Teraz
A jakbyśmy mieli ze dwie dywizje pancerne, to też byśmy wiedzieli, co z nimi zrobić, prawda?
pa, pan poseł, jako opozycja którą, proszę Państwa, ciągle gnębią, bo powiedziałem o wyborach sejmowych i senackich, ja powiem o samorządowych.
Tak.
Państwowa Komisja Wyborcza, która tutaj jest niedaleko, podjęła uchwałę w dwudziestym czwartym roku w kwietniu, jako bezpartyjni samorządowcy od lat na scenie wyborczej, że my nie możemy kandydować w wyborach samorządowych. Proszę Państwa, taka to jest demokracja dzisiaj walcząca, głównie z obywatelami. Miałem poczucie, że dotychczas to tylko z Wochem, ale cieszę się, że poznałem pana posła Brauna, bo się okazało, że z posłem Braunem też walczyłem. Więc proszę Państwa, już jest nas więcej. Natomiast, szanowni Państwo, wygrałem w Sądzie Najwyższym sprawę z P K W i się okazało, że Sąd Najwyższy funkcjonuje, składy są ok, bo Państwowa Komisja Wyborcza nas zarejestrowała, mieliśmy ponad trzy procent yy, i blisko sześćset tysięcy głosów. Europarlament, proszę Państwa, sytuacja się po-, powtórzyła, kiedy wspólnie z panem prezesem Januszem Korwinem-Mikke, który został wypchnięty z Neokonfederacji, kandydował z naszych list,
Praca w szerokim froncie gaśnicowym. Praca.
zapowiedział na X-ie i to tak odniosłem wrażenie, że on dopiero zaczyna życie polityczne. Jak usłyszałem jego wypowiedź, panie pośle. Więc szanowni państwo, ale co zrobiła Państwowa Komisja Wyborcza? Pomimo spełnienia wszystkich warunków formalnych, nadal uważali, że my nie możemy być komitetem krajowym, żebyśmy się nie pojawili, żebym ja się nie pojawił na debacie, bo to zawsze chodzi o tą debatę w tym T V P w likwidacji. Znowu przegrali w Sądzie Najwyższym i musieli nas zarejestrować i byłem w debacie. Proszę Państwa, na takie me-, metody się zdobywają, jeżeli chodzi o czołowych tutaj naszych polityków i ich przedstawicieli, więc powiem krótko. Mamy przygody i prawne, i organizacyjne za sobą. Wyszliśmy na prostą, jeżeli chodzi o nasze struktury również, bo nawet kilku zdrajców musiałem z Dolnego Śląska wyrzucić, bo po wyborach, gdyby nie nasza lista ogólnokrajowa do samorządu, to trzech radnych by nie zdobyli na Dolnym Śląsku. A jak zdobyli trzech radnych, to się okazało, że oni stali się trzecią drogą, <laughs> szanowni Państwo, żeby utrzymać spółki i stołki. Więc proszę Państwa, przy okazji pozbyliśmy się zdrajców. I teraz mamy sytuację wyczyszczoną, mamy nowe środowiska zaangażowane oddolnie do współpracy i teraz bardzo się cieszę, że z panem posłem i ze środowiskiem szeroko pojmowanej, pojmowanego frontu gaśnicowego mamy już porozumienie, jeżeli chodzi o pakt senacki. Co do przyszłości następnych wyborów, to co pan poseł słusznie tutaj zauważył, będziemy się zastanawiać, ale myślę, że mamy dużo rozsądku w tym wszystkim, bo przed nami też są już wybory samorządowe i teraz, proszę Państwa, to co pan Kosiniak-Kamysz wymyślił, że on chce znieść dwukadencyjność, to proszę Państwa, tak naprawdę to on robi wszystko, żeby tych wójtów, którzy codziennie pracują, burmistrzów i prezydentów, tak jak kiedyś chłopa pańszczyźnianego, przywiązać do ziemi, żeby oni przypadkiem im do głowy nie przyszło, żeby nie kandydowali do powiatów, Do sejmików, a nie daj Boże do Sejmu, proszę Państwa, bo tych czołowych polityków P S L u, którzy siedzą tu po pięć kadencji, sześć czy trzy, dawno by nie było, kiedy lokalni zasłużeni działacze, wójtowie, starostowie, burmistrzowie znaleźliby się na listach samorządowych. Po prostu dlatego oni celowo pod pozorem manipulacji mówią, że chcą dla dobra wójtów i burmistrzów ich znieść.
Tych i tych właśnie samorządowców zaprasza pan poseł Skalik na Kongres Inicjatyw Narodowych, Gospodarczych i Samorządowych z początkiem przyszłego roku. Panie pośle.
Szanowni Państwo, proszę panie pośle.
Dzień dobry, szczęść Boże. Zanim odniosę się do tego niezwykle ważnego wydarzenia, Kongres Inicjatyw Narodowych, Gospodarczych i Samorządowych, to chciałbym podziękować panu Markowi Wąchowi za to, że wzięliśmy wspólnie udział w zjeździe tysiąclecia. Ten czas był dla nas bardzo owocny. Pan Marek uczestniczył w ważnych debatach i to była też dla nas okazja do porozmawiania o przyszłości, o między innymi o pakcie senackim. I szanowni państwo, tak, niepodległości nie odzyskamy w pojedynku. Niepodległości nie odzyskamy w ramach jednej formacji Konfederacja Korony Polskiej, choć bardzo się staramy. Do odzyskania niepodległości potrzebny jest szeroki front gaśnicowy, do którego dołącza właśnie w formie paktu senackiego pan Marek Wąch ze swoim środowiskiem, ze swoim zapleczem politycznym. Moi drodzy, złożenie do grobu POPiSu zapowiedziałem w chwili, gdy w dwa tysiące dziewiętnastym roku między innymi pan Grzegorz Braun zdobył mandat poselski w dwa tysiące dziewiętnastym roku. I ta perspektywa wówczas wydawała się zupełnie mało realna, tak samo jak mało realne było złożenie do, gronu, do grobu pierwszej komuny. Nawet pod koniec lat e, osiemdziesiątych, e, jak ktoś mówił, że komuna się skończy, to był traktowany jak niepeł-, niespełna rozumu. Dzisiaj też, gdy mówimy o złożeniu do grobu POPiSu, tego, e, tego kartelu magdalenkowego, to też mało kto, mało komu się wydaje to realne. Trzeba złożyć do grobu POPiS, do politycznego grobu razem z Kaczyńskim i Tuskiem, e, razem z Eurokomuną. Tak jak pierwsza komuna się zakończyła, tak powinna się zakończyć ta druga Eurokomuna. Jest to możliwe, bo, szanowni państwo, my działamy w pewnej W pewnym sensie jako działacze państwa podziemnego, bo przecież jeżeli spojrzymy na przestrzeń medialną, to my działamy w podziemiu i mimo że działamy w podziemiu medialnym, udaje nam się skomunikować z naszymi rodakami, którzy coraz bardziej otwierają oczy i uznają za słuszne to, co my prezentujemy. Bardzo cieszymy się z tego wspólnego działania, tej perspektywy wspólnego działania z panem Markiem Wochem, który reprezentuje bardzo ważny, bardzo ważny obszar życia społecznego, politycznego, publicznego w Polsce, obszar samorządowy. My chcemy skończyć, składając do politycznego grobu popis Tuska i Kaczyńskiego, chcemy skończyć z realizacją antypolskich projektów, antypolskich programów, również w sferze samorządowej.
Ojej. Sami nie widzą.
Również w sferze samorządowej. I, szanowni państwo, ten kartel, który jest umocowany w kiszczakowej koncepcji trzeciej R P, my chcemy, by kolejna edycja R P Rzeczypospolitej Polskiej była zakotwiczona, żeby miała swoje korzenie w akcie Konfederacji Gietrzwałdzkiej, żeby o życiu politycznym, społecznym, publicznym decydowały środowiska, których działacze podpisali się pod aktem Konfederacji Gietrzwałdzkiej. To jest próbka, to jest próbka dla tych, którym powinny być powierzone, powierzone, powierzona odpowiedzialność za Polskę w przyszłości. I szanowni państwo, faktycznie niezwykle istotnym momentem w ramach naszej aktywności będzie Kongres Inicjatyw Narodowych, Gospodarczych i Samorządowych. Ten właśnie istotny komponent samorządowy będziemy organizować wspólnie z środowiskiem pana Marka Wocha. Wydarzenie to odbędzie się w ostatnim dniu stycznia przyszłego roku, w sobotę. Będzie to wydarzenie, które zgromadzi setki ludzi Środowisk politycznych, gospodarczych, w tym rolniczych i samorządowych. E, trwają już intensywne przygotowania do tego wydarzenia i z całą pewnością będzie to okazja do tego, żeby zaprojektować we wszystkich kluczowych dziedzinach życia naszej ojczyzny, naszych rodaków, zaprojektować propolskie działania, propolskie inicjatywy, które będą służyły właśnie Polakom, właśnie naszej ojczyźnie. I szanowni Państwo, odzyskajmy niepodległość razem z panem Markiem Wochem.
Dziękuję bardzo.
Czy są pytania?
Czy są pytania?
Nie widać, nie słychać.
Szeroki front gaśnicowy nabiera masy i prędkości. Do przodu. Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękuję. Ciąg dalszy następny. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.